Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie, moi mili. Dziś druga część o moich bratkach. Tak jak wspomniałam, że miałam dokupić, więc ciężko było się oprzeć, żeby nie dokupić. Pomyślałam, że wypełnię jeszcze te duże białe donice, no bo mają tak stać do połowy maja, no bez sensu, a bratki nie są aż tak drogie, bo za taką doniczkę zapłacimy 3 zł i te białe donice będę wypełniała właśnie takim kolorkiem pięknym, błękit z białym, środeczek żółty i dołożę jeszcze taki biały z ciemnym granatem środeczek. I dużo zakupiłam kwiatuszków o kolorze takim fioletowym, różowym, <laughs> przepraszam, co wspomniałam, że to jest mój faworyt numer 2. Zobaczcie, jakie piękne, biało-różowe i środeczek żółty. I te kwiatki powędrują przy krokusach. Poobsadzam i Wam pokażę, jak kwitną krokusy. I pomyślałam, że jak krokusy przekwitną, to tam będzie pusto, nie będzie nic. To wsadzę te brateczki, to chociaż przez jakiś czas też będą nam cieszyły nasze oczy. To widzimy się za momencik, jak ja to wszystko poobsadzam i później Wam pokażę. Trzy małe kępki zrobiłam na tej długiej rabacie z tych różowych bratków drobniutkich. Zobaczcie, one tu są przy różowym hiacyncie. O, pszczółka już krąży. Tu jedno nasadzenie, tu będzie drugie. One się fajnie później rozkrzewią i będzie taka fajna plama różowa. No i tu też jest te trzecie nasadzenie. Tu już hiacynt różowy zaczyna powolutku się rozwijać, zanim będzie niebieski. Żuraweczki obok. Już tu widać nawet i biedronkę.
A teraz Wam pokażę moje te donice. O, zobaczcie, tu już w pierwszej części pokazywałam, jak były posadzone te maluchy. Jak się ładnie przyjęły. Biały hiacynt już zaczyna kwitnąć. Później tu wyjdzie różowy. I różowy tulipan ma wyjść. Fajnie, już się zaczyna. Dla mnie już jest wiosna. No i te kwiatki, te brateczki też sztywne są. Zobaczcie, jak się ładnie rozłożyły. Tu już mają pąki. Zaraz będą kwitły. Gałązki tylko zmieniłam na takie troszeczkę wyższe. Już cieszy oko. No i zobaczmy te duże donice, które obsadziłam. Zobaczcie, no aż inaczej niż by miała stać taka pusta ta donica. A tak to na początku jest tu ten duży biały bratek z takim ładnym, to taki fiolet ciemny, ten środeczek, no i te błękitne. I na górze mam te błękitne. Tu jest ta druga donica. Jednym słowem bratkowo się zrobiło. Tu te maluchy z pierwszej części, co były wsadzane do gruntu. Zobaczcie, jak ładnie stoją. Tam są dalej te jasne. I jeszcze tu... A, oczywiście, jest i woda już. Chlupie powolutku. I przy grzybku jeszcze dołożyłam trzy doniczki. Wysadziłam właśnie tego bratka błękitnego. No, grzybek już do umycia jest. No, ale to powolutku. Zaraz będziemy lawendę przycinać. I teraz pokażę Wam krokusy. I przy krokusach jakie zrobiłam nasadzenie. Zobaczcie, tak to wygląda. One jak mi tu przekwitną, to będą brateczki. Tu są trzy sztuki. Tu są białe. Dalej są różowe, te drobniutkie. I tam z tyłu też będzie taka plama. I z przodu białe. Tulipany też już mają pąki, zobaczcie. No, jestem ciekawa, co to za kolorki tu wyjdą.
A tu są te moje trzy kompozycje hiacynta i zobaczymy. Tu miały być biały z jasnym różowym, takie jasne odcienia. Tu miały być białe z granatowym, ciemny granat i tutaj też takie troszeczkę ciemniejsze. O, już pszczółka tu się dobiera, ale jeszcze kwiatka nie ma. A te trzecie nasadzenie miało być najciemniejsze. No nie wiem, zobaczymy. Bardziej takie czerwone, bordowe miały być, ale te jakie grubaśne, zobaczcie. Zobaczymy, co to będą za kolorki już niedługo. I też pomyślę, że tutaj też jeszcze można coś, jakieś kwiaty wieloletnie, takie niskie dołożyć pod tymi drzewkami, nie zaszkodzi, tylko jeszcze nie wiem co. No ale powolutku. Może wy mi coś podpowiecie, co by tam posadzić. No i <laughs> dziwne, że przebiśniegi kwitną, prawda? A zobaczcie, jakie bąki. Wow. Śliczne. Uwielbiam je tu obserwować. No i przebiśniegi kwitną, bo to są z doniczek, to wiadomo. Ale na wiosnę myślę, że one pierwsze zakwitną, a później krokusy. Ale piękny jesteś. Wczoraj widziałam tu takiego dużego, ale z takim pomarańczowym kuperkiem, a ten ma biały kuperek. Nie znam się na tych odmianach, czy to samczyk, czy samniczka. Pięknie. Jak Wam się podoba, dajcie znać.